Przeszukałem cały internet w poszukiwaniu największych błędów w Minecrafcie 1.21 i okazało się, że jest tego tyle, że ten odcinek tego nie pomieści. Dlatego oto największe z nich, let's go! Okej, w przedmiotach operatora możemy znaleźć jeden szczególnie epicki item. A jest to debug stick, proszę państwa. Jak działa, wszyscy wiemy. Jeśli z jakimś blokiem można zrobić coś więcej niż tylko go postawić, na przykład, nie wiem, otworzyć w połowie, to właśnie ten magiczny patyk wam na to pozwoli. Nieważne, czy chodzi o obracanie drzwi, czy płotków, dzięki niemu wszystko jest możliwe. A co gdybym powiedział wam, że dokładnie to samo możecie zrobić z ręką? W 1.21 nie potrzebujecie żadnych debug sticków. Znaczy, potrzebujecie, ale po kolei. Wyrzucamy go na ziemię i skaczemy na niego, mając otwarty ekwipunek. I teraz jak go złapaliśmy, przenosimy go głębiej w EQ. Wychodzimy z tego menu i klikamy prawy przycisk myszy. Chwilę, chwilę, że co? Moja ręka otrzymała właśnie moc debug sticka. <laughs> Mogę robić wszystko to, co on, tylko że go nie mając. Zmienić trawę na śnieżną, spoko. Obrócić pochodnie, luz, mordo. Gorzej, jeśli chcecie kliknąć lewy przycisk, aby zmienić właściwości, wtedy okaże się, że patyk się sklonuje. I tak oto z jednego zrobiły się do dwa. Ty, i oba działają. Teraz mógłbym zrobić to po raz kolejny i mieć trzy. A jakbym wyrzucił dwa, co nie? I zebrał jednocześnie dwa, mając otwarte EQ i teraz przesunął je do środka, to czy obie moje ręce będą miały magiczne właściwości? Nie, tylko jedna, ale jak wrócę do niej, to nadal działa. I uwaga, czas na klona, let's go! Mamy trzeci patyk! Jak będę miał ich 7, to zrobię z nich drabinkę. Zapytacie może, ale żelazny, po co ci drabinka? I w ogóle nie da się zrobić drabinki z debug sticków, dzięki za info. Dobra, niech będzie, zrobię ją z normalnych patyków. Przyda się do kolejnego błędu. Trial Chambers, czyli komnaty próby, to nowe struktury w 1.21, do których szczerze mówiąc lepiej, żebym się nie zapuszczał, ała, boli! To był zły pomysł, to był zły pomysł, to był bardzo zły pomysł! Ale nie bez powodu miałem przy sobie drabinkę. Bo twórcom Minecrafta ewidentnie jej zabrakło. Powiedzcie mi, co jest nie tak na tym obrazku? Nie wiem, no, drabinka po prawej stronie schodzi na sam dół, a po lewej już niekoniecznie. Jakby to był jednorazowy przypadek, to jeszcze git, może nikt się nie skapnie. Ale dosłownie, widać to w głównym menu Minecrafta. <laughs> Tutaj pod napisem Minecraft Realms powinna być drabinka i po prawej stronie ona będzie. Uwaga, uwaga, i co jest? Po drugiej stronie nie ma. Co wyście najlepszego narobili? <laughs> Nie no, co poszło nie tak? To jest dosłownie najważniejsze miejsce całej gry. Ekran startowy wyświetla się każdemu z milionów graczy codziennie. I ktoś nie zauważył, że po jednej stronie drabinka jest, a po drugiej stronie jej nie ma. I to miejsce wybrali jeszcze jako ekran startowy. Ja nie mam pytań. Nie mogę się tyle stresować, proszę przestańmy już. Oprócz nowych struktur i kopiowania itemów, do gry doszły też nowe komendy. Jedną z nich jest Game Rule Max Entity Cramming, która pozwala ustalić, ile maksymalnie mobów może znajdować się na jednej kratce. Dajmy na to dwa. To oznacza, że jeśli zrobię dziurę i postawię tam jedną, drugą krowę, to wszystko będzie ok, ale gdy postawię już trzecią, to jedna z nich umrze. Przepraszam. Bardzo smutna sytuacja, ale byłoby jeszcze gorzej, gdybym ustawił na jeden. Wtedy na jednym bloku może znajdować się tylko i wyłącznie jeden mob. Logiczne? Logiczne. W sensie doprowadza to do bardzo ciekawych sytuacji. Na przykład wystarczy stanąć tam, gdzie owca i po prostu zacznie nas zabijać.
Spoko. Ale nie to jest najważniejsze i nie do tego dążę. Jeśli siedzicie głębiej w Minecrafcie, to pewnie wiecie, że taka łódka również jest uważana przez grę jako mob. Co oznacza, że jeśli włożę jakiegoś moba do łódki, to stanie się to. Ale mob mobem to jeszcze pół biedy, bo ja też jestem uważany jako byt, a więc jeśli wejdę do łódki, to prawdopodobnie zginę. Tak, oficjalnie nie mogę korzystać z łódek, pozdrawiam. Zostałem za bardzo ściśnięty, przepraszam, przez co? Ty, ale jeśli łódki nie, to co z wagonikiem? Halo, dzień do... Ała, już myślałem, że będzie dobrze! Ała! <laughs> No nie, no po prostu no nie. Ty, no nie wiem, to chociaż koniem mogę jeździć, proszę, ała! O, działa, jest git! Przepraszam, nie chciałem cię skrzywdzić, mały, co ty O, ej, chwileczkę. Ty, to w końcu działa, czy nie działa? Bo w teorii to ja nim jeżdżę, raz dostaję obrażenia, raz nie, ale wychodzi na to, że chyba jest git. Dobra, mordeczka oswojona, dołóżmy mu siodło. I co, i co, i co? Działa! Może i nie możemy jeździć minecartem ani wagonikiem, bo wtedy dwa moby są zbyt blisko siebie, ale już z jeżdżeniem końmi nie ma problemu. Wtedy dwóch mobów nie ma blisko siebie, wcale nie, no gdzie? Nie no, skąd w ogóle to przypuszczenie, że jeżdżąc na koniu... Dobra, trzeba wsiadać do niego z daleka. To wszystko, co póki co widzieliśmy, było na Java Edition. Ale przecież jest też Bedrock, co nie? Znany ze swojego przydomka Bugrock, więc on nie może być gorszy. Weźmy na przykład taki detektor światła dziennego. Kiedy klikniemy na niego środkowym przyciskiem myszy, aby go skopiować, dostaniemy co? Detektor światła dziennego. Proste. A co się stanie, kiedy go dezaktywujemy i zrobimy dokładnie to samo, czyli środkowy przycisk myszy, dostaniemy detektor Chwilę, co? Tile.daylight podłoga detektor podłoga inverted. Name. Dzień dobry. To chyba nie powinno się tak nazywać, co nie? Dla porównania zróbmy to samo na Java Edition. Jest detektor, klikam środkowy przycisk myszy, mamy detektor światła dziennego. Odwracam go, klikam jeszcze raz i dostajemy co? Detektor światła dziennego. Logiczne. Problem w tym, że niekoniecznie na Bedrocku. Nie no, fajne, zawsze marzyłem, żeby mieć swój własny Tile Daylight Detector Inverted Name. Nie, a jak zrobię to samo na przykład z odpaloną lampą z Redstone'a, to dostanę nieodpaloną lampę z Redstone'a. Ktoś to chyba nie sprawdził jednego bloku przy aktualizacji. Ty, ale nawet ciekawy temat, biorąc pod uwagę, że nawet nic się w nim nie zmieniło, znaczy totalnie działa tak, jak działał wcześniej, więc po co mieliby to w ogóle ruszać? Ruszyli za to wiedźmę, która ma totalnie nowy sposób wyrzucania itemów. Od 1.21 za każdym razem, kiedy pokonacie wiedźmę, dostaniecie sproszkowany redstone. Żeby to udowodnić, proszę bardzo, wiedźma numer 2 i co? Redstone po raz kolejny. I to całkiem sporo, fiu, fiu, fiu. Uwierzcie mi, dzieje się tak za każdym razem, kiedy z nią walczycie, a przynajmniej na Javie. Przynajmniej na Javie, w sensie, że co? W sensie, że zapomnieli tego dodać na Bedrock Edition? Może? A raczej nie może, tylko na pewno. Tak, twórcy Minecrafta dodali obowiązkowy drop redstone'a z wiedźmy na Javie, ale zapomnieli już to zrobić na Bedrocku. Jak bardzo abstrakcyjnie to nie brzmi, jest to prawda. Owszem, z wiedźmy na Bedrocku może wypaść redstone, jest to rzadkie, bo rzadkie, ale wypaść może. Ale przypomnę, na Java Edition jest to obowiązkowe i dzieje się już za każdym razem, kiedy ją pokonacie. Jak myślicie, zapomnieli, czy po prostu ich to przerosło? W sumie z twórcami Minecrafta wszystko jest możliwe. Zostajemy jeszcze na chwilę na Bookrock Edition I weźmy sobie do ręki trochę różnych itemów. Stak siana, czemu by nie? Stak błota, jeszcze lepiej! A wszystko to po to, aby móc teraz kliknąć shifta i poprzesuwać te staki w różne miejsca ekwipunku. Niektórzy z wprawnymi oczami mogli zauważyć już, co jest nie tak, a jeśli nie, to <clears throat> spójrzcie jeszcze raz. Patrzcie dokładnie na ten blok cegły, który przesuwam. Co się z nim dzieje? Liczba 64 przy przesuwaniu najpierw pojawia się za blokiem i dopiero później pojawia się przed nim. I dzieje się tak z każdym innym, nieważne czy jest to pół staka, czy jeden. Dobra, jeden może niekoniecznie, bo nie ma wtedy numeru, ale jak jest dwa, to dzieje się dokładnie to samo. Podczas przenoszenia bloków liczba itemów renderuje się pod blokiem i dopiero później przenosi się z powrotem do góry. Ale jest nawet jeszcze dziwniej, bo klikając shifta i przenosząc itemy, to 64 pojawia się tam wcześniej niż blok. I dopiero wtedy blok na niego dojeżdża, zmieniają kolejność, nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Ale jak robię to już ręką, to wszystko przenosi się razem, więc ja nie mam pytań. Bóg i tyle w temacie, kto by się spodziewał. Okej, ale jedną z pozytywnych zmian w nowej wersji są nowe warianty miedzi. Nie będę ukrywał, moją ulubioną jest miedziana kratka. Myślę, że ten blok może mieć dużo zastosowań w różnych fajnych budowlach. Z tym, że na pewno jedną z nich nie powinien być płot w farmie slime'ów. Bo jakby wam to powiedzieć, możecie się delikatnie wystraszyć? No i jak ja mam wytłumaczyć, że ten slime wcale nie uciekł? Nie, on cały czas jest w środku, mimo tego, że nie do końca po nim widać. Znaczy widać go doskonale, zupełnie tak jakby w ogóle nie był w środku. Bo z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu slajmy prześwitują przez kratkę z miedzi. I gdyby to tylko one, ta kratka ma o wiele więcej za uszami. Oto moja testowa tabliczka. Jakbyście nie zauważyli, że jest testowa, to tak, jest testowa. Logiczne jest to, że przez kratę powinno być widać całkiem sporo, a przynajmniej przez miejsca, gdzie prześwituje. Ale już w miejscach, gdzie nie prześwituje, niekoniecznie, no chyba, że jednak tak. Nie tylko slajmy mają umiejętność przenikania przez kraty, ale też ten tusz to musi być naprawdę drogi tusz. Nie no, mówcie co mówcie, ale taka klatka dla slajmów trochę buja. A już na pewno ryje banie. A wiesz co jeszcze ryje banie? Ten odcinek po prawej stronie, gdzie sprawdziłem odjechane TikToki w Minecrafcie. Niektóre triki tam powinny być naprawdę nielegalne, więc obczaj, póki ich jeszcze nie usunęli. Siema!